No i Skyrim. Nowa gra. Pyk, przyszedł czas w końcu na Skyrima. Dawno nie grałem, kiedyś tam grałem, ale Skyrim to jest kuźwa, no, giereczka taka, no że nie, no warto wrócić do niej. No warto wrócić do Skyrima, no nie powiem. Nie każdy lubi, no prawda, nie każdy lubi. Nie każdy lubi Skyrima. Natomiast ja bardzo lubię Skyrima. Miło się wraca do tej gierki. Elder Scrolls 5 Skyrim. Am I right? Am I right? Or am I right? No, it's right, bitch. Skyrim. A czy ja mam polski tutaj język ustawiony? W sensie gadają po polsku, czy ja mam angielski? Znaczy napisy w menu są po polsku, więc to może...
Ej, ty!
Ej, ty!
Nareszcie, dość już tego spania.
Nareszcie, dość już tego spania.
Nie udało ci się przekroczyć granicy, prawda? Pojmali cię cesarscy, tak jak nas i tamtego złodzieja.
Nie, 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 mnie nikt nie porwał.
Przeklęci gromowładni. Dopóki się nie pojawiliście, w Skyrim panował spokój.
Ja to tak przypadkiem. Usiadłem sobie.
Cesarstwo działało potulnie i leniwie. Gdyby cię nie szukali, ukradłbym tego konia i byłbym już w połowie drogi do Hammerfell.
No, i co jeszcze?
Hej ty!
No tak, tak. No co?
Nie powinno nas tu być, ani ciebie, ani mnie.
No nie powinno nas tu. Tak, tak.
Cesarstwu zależy jedynie na dorwaniu gromowładnych.
No to tego luja.
Wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami w kajdanach, złodzieju.
Tego, tego i tamtego.
Zamknąć mordy!
Zamknąć mordy.
A jemu co się stało, a?
To Ulfric Gromowładny, prawdziwy najwyższy król Skyrim.
Tak.
Ulfric? Jarl Wichrowego Tronu.
No.
Jesteś przywódcą buntu. Ale skoro cię złapali...
No tak, jest przywódcą. O bogowie.
O bogowie! Dokąd oni nas zabierają?
Jak to dokąd?
Nie wiem, dokąd zmierzamy, ale Sovngarde czeka.
Do fryzjera.
Nie, to niemożliwe!
Zetnął.
To jest niemożliwe!
Ej, z której wiochy cię przywiało, koniokradzie?
A co ci ty?
A co cię to obchodzi?
Ostatnią rzeczą, o jakiej pomyśli Nord, powinien być dom.
Dom.
Rorikstead. Ja pochodzę z Rorikstead.
Rorikstead. O. Takie.
Panie generale, kat już czeka na skazańców.
Dobrze, miejmy to już za sobą.
Shor, Mara, Dibella, Kinaret, Akatosh. Bóstwa, proszę, pomóżcie mi!
Patrzcie!
Generał Tullius.
Generał Tullius, zarządca wojskowy.
Tak jest.
I zdaje się, że są z nim agenci Talmoru.
Nie lubię elfów.
Przeklęte elfy. Na pewno maczały w tym swoje paluchy.
That's right.
Nie, elfy ogólnie...
A, Helgen.
Shut the fuck up, Ralof.
Kiedyś byłem zakochany w dziewczynie z tego miasta.
Ja tutaj, kurde, historię próbuję powiedzieć.
Nie zaglądałem tu od paru lat.
No shut the hell up, man.
Wygląda tak, jak je zapamiętałem.
Aha, no fajnie.
Zabawne. Gdy byłem mały, cesarskie mury i wieże dawały mi prawdziwe poczucie bezpieczeństwa.
No. Już skończyłeś? No, dziękuję bardzo.
Co oni robią?
W każdym razie, mówię, ja elfów nie lubię, ale tylko w Skyrimie, żeby nie było.
Wejdź do środka, maluchu.
Elfy to jest fajna, ciekawa rasa w fantastyce.
Dlaczego? Chcę pooglądać żołnierzy.
Ja lubię elfy ogólnie.
Do środka. Już.
Elfy leśne tutaj też lubię i dark elfy, ale nie lubię tych wysokich elfów tutaj, takich wiecie, z Talmoru.
Tak, tato. Wyładować tych więźniów z wozów! Biegiem!
Dlaczego się zatrzymujemy?
Agenci Talmoru.
Jak myślisz?
To ich nie lubię.
Koniec trasy.
Więc będę pewnie dołączę później do Gromowładnych, a nie do Imperium, bo kurczę, no...
Chodźmy. Nie powinniśmy niebiosom kazać na nas czekać.
No. No bo walić elfy, no.
Nie, zaczekaj! Nie jesteśmy buntownikami!
Przyjmij śmierć z godnością, złodzieju!
Musisz im powiedzieć! Nie braliśmy w tym udziału! To pomyłka!
No, no.
Piszcie swoje imię. Po kolei.
Cesarstwo kocha twoje przeklęte listy.
Kocha swoje listy.
Ulfric Gromowładny, Jarl Wichrowego Tronu.
To był dla mnie zaszczyt, Jarlu Ulfriku.
Ogólnie, co ty, Ralof, taki rozgadany, co?
Ralof z Rzecznej Puszczy.
A teraz nic nie powiesz, no? Cwaniaczku. Kurde.
Lokir z Rorikstead.
Loki?
Nie, nie jestem buntownikiem!
Prawie jak Loki.
Nie możesz tego zrobić!
Stój!
Nie zabijesz mnie!
Łucznicy!
Łucznicy!
I pyk!
Jeszcze ktoś myśli o ucieczce?
Zaraz. Ej ty, podejdź tu.
It's high noon. No siema.
Kim jesteś?
Kim jesteś? Ja jestem, proszę pana, Gentelix de Gal. Jaką rasę wybrać? Tak na szybko jakąś. Dobra, proste, że Bretona, kuźwa. Bo on jest odporny na magię, zajebiście. Jakiegoś Gala by się przydało wybrać takiego. Typu Obelix albo Asterix. A niech będzie taki ryj. Nie, dobra, w sumie brzydki. Jakiś inny. Dobra, dziada. Weźmiemy. Dowalony dziad. Pyk. Cerę, no czystą cerę, no panie. Barwy wojenne? Galowie to takie barwy wojenne mieli takie, no trochę tylko, bez przesady. No taka mała wystarczy. <clears throat> Nie wiem, wioska zielonych, o. Twarz. Tutaj nic nie będziemy za bardzo zmieniać. Włoski sobie wybierzemy jakieś fajne. W Galii to fajne są ten, wąsy, no to jakieś wąsy sobie tkniemy.
Dobra, to damy tamtą fryzurę, to taką. No. Nie wiem. Może być. Brwi. Jeszcze jakieś takie krzaczaste. W sumie tam to były niezłe. No, albo takie o. Te są fajne. Dobra, i oczka. Bo to jakieś takie kuźwa białe? Co to jest za kolor kuźwa dziwny? A to niebieskie jakieś takie. Dobra, to nie będą takie jakieś niebieskie. I myk. No, co za kurde. Steam. Gentelix. Degal, kuźwa. Witam, ja z...
Jesteś z Daggerfall?
Nie, jestem z Galii, proszę pana.
Uciekasz pewnie przed jakimiś bretońskimi intrygami.
Być może, być może.
Kapitanie, co z tym? Nie ma go na liście.
Nie powiem.
Nie obchodzi mnie, czy jest na liście. Idzie z całą resztą gromadki.
Fajnie, dzięki.
Wedle rozkazu, kapitanie. Przykro mi. Twoje szczątki zostaną odwiezione do Wysokiej Skały.
Do Galii, dokładnie. Do Galii.
Za kapitanem, więźniu.
Ulfriku Gromowładny, niektórzy w Helgen mają cię za bohatera. Lecz bohater nie używa potęgi głosu, by zamordować swego króla i uzurpować sobie prawo do tronu.
No nie.
Rozpętałeś wojnę, pogrążyłeś Skyrim w chaosie, a teraz cesarstwo z tobą skończy i przywróci pokój.
Ta jest! Co to było?
Co to było?
To nic takiego. Kontynuujcie.
Tak, generale Tulliusie.
No i w ogóle...
Trzeba odprawić ostatnie obrzędy.
A, no bo są związani, dobra, nevermind.
Polecamy wasze dusze Eteriusowi.
I tak sobie myślę, że sporo tych
Niech spłynie na was błogosławieństwo.
Będę twoją pierwszą ofiarą!
gromowładnych, jak... Shut the fuck up.
To wy, jak sobie życzysz.
Jakby się zrzucili tak wszyscy gromowładni na tych imperialnych, to może by coś zrobili. Może,
No dalej! Nie będę tu czekać cały dzień! Sovngarde woła!
ale właśnie związane rączki to może faktycznie nie daliby rady nic za bardzo. Jakby Ulfrikowi gęby nie zasłonił, to by użył głosu i fusnął da i by załatwił Tulliusa i elo.
Moi przodkowie patrzą na mnie z dumą, cesarzu. Możecie powiedzieć o sobie to samo?
No i kuźwa arbuz poszedł do kosza na zakupy.
Wy cesarskie gnidy!
Cesarskie gnidy! Śmierć, sprawiedliwość! Śmierć gromowładnym!
Śmierć gromowładnym!
Nieustraszony aż do śmierci.
Aż do śmierci.
No dobrze, bierzemy następnego więźnia.
No czemu mnie? Halo, jeszcze Ralofa weźcie albo tamtych. O. No co?
Znowu, słyszysz?
Powiedziałam, następny więzień.
No wiecie co?
Twoja kolej, więźniu. Bez wygłupu.
Ja mam imię, gościu.
No i elegancko, kuźwa. Tu sobie, kuźwa, do modlitwy, pyk, siup, pyk. No i dawaj, arbuza.
Cóż to ma być na otchłań?
Uwaga.
Wartownicy, co widzicie?
3, 2, 1 i jebut. No i wylądował frajer, latający czarny murzyński smok. I wali do nich, kuźwa. O Jezu, ale rozruba. Jezu, głowa mnie boli. Zachlałem wczoraj, kręcił się w głowie.
Dalej, powoli, nie dadzą nam miecza.
Machaj tą łbem. Dobra, spierdzielamy stąd. Żeby się... Co tu się dzieje? Ty... Spokojnie, Jezus, ale wybuchy.
Czyżby legendy
Dobra, ty, po pierwsze trzeba zapisać gierkę.
kazały się praw?
Po drugie, co to są za ustawienia spierdzielone? Ty, no. <clears throat> O, sterowanie, co ja kurwa w ustawienia wchodzę. Byczku. Prawa ręka, dobrze, dobrze. Wyjmij broń, git. Sprint alt, no właśnie, kuźwa, coś mi tu nie pasowało. I krzyk pod F, proste. No, dobrze, dobrze. Szybki zapis. Szybki ekwipunek damy sobie pod M5. Będziesz łatwiej tak korzystać. No i elegancko.
Legendy nie palą wiosy.
Kurde. Panie! Skaczę z tym. Ała. Hop.
Chodź do mnie, szybko!
Ja to pamiętam.
Dzielny chłopiec!
<clears throat> Nie ma co, kurde. Panie, odsuń się pan, ja mam co robić. Do widzenia. Ale panika, ja pitole. Poli się! Jezu! Gdzie ten smok? A, tutaj. Jak on to robi? No. Dobra, z Hadwarem czy z Ralofem? Który to miał tego?
Uciekamy, Hadwarze!
A, Hadwar miał tego.
Tym razem nas nie zatrzyma!
Wujek Alvor, czy jak mu tam? Chłop ten był kowalem.
Chyba tylko nam się udało. Czy to naprawdę był smok?
To z Hadwarem idziemy, bo kowal zajebisty jest i da nam metal jakiś za darmo.
Z tych, które zwiastują kres czasów. Powinniśmy iść dalej. Chodź tutaj, może uda mi się zdjąć te więzy.
No dawaj, rozwiąż mi rączki.
No i proszę.
No i dziękuję bardzo.
Rozejrzyj się, powinno być sporo sprzętu do wyboru. Ja sprawdzę, czy znajdzie się coś na te oparzenia.
<clears throat> Dobra, myk, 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 pieniążki.
W jednej z tych skrzyń powinien być jakiś miecz. Rozejrzyj się.
Dobra. Złoto, hełm.
Mieczyk, wszystko, dobra.
Lepiej załóż tę zbroję i machnij parę razy tym mieczem.
Winko weźmiemy, to sobie je opylimy potem.
Nie zatrzymuj.
No i myk. Teraz tak. Cały zestawik piękny sobie ekwipujemy. Strój tego, dobra. Broń, mieczyk, myk.
To coś jeszcze tam jest.
No to lecimy. Ej, ty w ogóle jaka trudność jest? Ustawienia, gra. Czeladnik. Uczeń, nowicjusz. Czeladnik, ekspert, mistrz. Legendarny, ja pitole. Dobra, to ja sobie na czeladniku pogram. To jest taki pośredni poziom. W sam raz myślę. Żeby nie było tak łatwo, ale żebym też kuźwa nie umierał cały czas, no to bez sensu.
Słyszysz to? Że da się z nimi dogadać. Nie trzeba było tu przyłazić.
Siema. Siema.
Niech cię szlag!
Nie dało się wziąć żywcem!
O.
Tylko na tyle cię stać, co?
Dawaj wszystko. Ty też.
Czy uda mi się otworzyć?
I ty też. Otwierać. Dobrze. <clears throat> Poczekaj, no byczku. Ja sobie wezmę żelazny młot. No właśnie nie wiem. To żelazny młot. Jakieś rękawiczki? My. Zajebiście. Panie, kto to panu tak zrobił? To jakiś majster, kurde.
A? Tutaj!
O! Uj! I ciach.
Cholera, ten smok się nie podda.
Bierzemy wszystko, jak leci. Siup, siup.
To stary magazyn.
Siup, siup. A tu coś?
Bierz co chcesz i chodź. Dalej.
Nic ciekawego. Potka, sól. Tu coś ciekawego? Pusto. Pomidor. Dobra, jabłka weźmiemy i pomidory w zasadzie też, czemu nie? No, worek żeś wziął, czy kuźwa coś? Jakiś kosz kuźwa wziąłeś. Chłopie. Różny. O, kosz. Wywalaj mnie z tym.
Już?
No już.
Tędy.
Dawaj.
Pokój drogi.
O Jezus, ty.
Cesarskie psy!
I
Twoi towarzysze zjawili się w porę. Tym chłopcom najwyraźniej nie spodobał się sposób, w jaki zabawiałem ich kamratów.
tu gdzieś były.
Nie wiesz, co się dzieje? Smok atakuje Helgen.
Po co to robisz?
Sorry, no.
Smok? Proszę, nie zmyślaj.
Przepraszam. Nie chciałem, no przepraszam.
Choć z drugiej strony rzeczywiście słyszałem jakieś dziwne dźwięki Pochodzące stamtąd.
Chodź, musimy się stąd wydostać.
Nie ma tu nic ciekawego.
Nie masz nade mną władzy, chłopcze.
Wytrychy. Myk. Książeczkę weźmiemy.
Nie słyszysz mnie?
<clears throat> Moment, cicho tam. Toporek wolę. Toporek fajniejszy.
Chciałem, że gród został zaatakowany.
Zapomnij o tym starcu. Pójdę z tobą.
Chwileczkę. Zdaje się, że w tej klatce coś jest.
Nie zaprzątaj sobie tym głowy. Klucz zgubiłem lata temu. Biedak darł się tygodniami.
Może uda ci się otworzyć ją
O! Trochę w tą. Jeszcze ciutkę. I myk.
Przyda nam się wszystko, co znajdziemy.
Dawaj pieniądzory. Wszystko, kurde, dawaj.
Jasne, zabierz wszystko, proszę.
Opylimy.
Łap co się da i ruszajmy.
No wziąłem wszystko, panie, lecimy.
W tym kierunku nie ma wyjścia, wiesz.
Dobra, cichaj dziadku tam. Masz jakieś pieniądze przy sobie? Nie masz. O, ale ty masz, no elegancko. No i pieniądzorę. Siema.
Na otchłań, dokąd mamy iść?
<clears throat> Zaraz tam bitka będzie, moment.
Gdzie jest wyjście?
Daj mi chwilę, muszę pomyśleć.
Okej, dobra, dobra. Przodem idź, gościu. Hadvar, lecisz, byczku. Ty to masz łuk, to będziesz z dystansu ich nawalał. Dobra. Hej! Siu! I cia! No dobrze. Miał coś ciekawego? Nie, standardowo. Chyba że mieczyk dwuręczny. Nie pamiętam, jakie bonusy miał miecz. Młot chyba pancerz przebijał. Penetracja pancerza jakaś. A krwawienie nakładał toporek, o ile dobrze pamiętam.
Nie pokonasz mnie!
A miecz krytował? Coś takiego?
Już? Tylko na tyle cię stać?
Bum! Bum! Strzały sobie weźmiemy, łuk, bo nieraz się przydaje. W zasadzie możemy biegać z mieczem dwuręcznym, czemu nie? Tu z tego co pamiętam jakiś pieniążek był albo coś. O, dobrze pamiętałem. Cyk, pieniądze. Pusty szkielet, nic ciekawego.
Dobra, dobra, lecimy dalej. Pieniądz dalej, myk. Teraz pajęczaki. Unik. Ach! No i tak nie zginąłem. Jezus, już myślałem, że to nie ja dostanę. Bo kuźwa trochę dostałem w pierdziel, ale myślałem, że trochę mniejszy. Ej, czemu? Magia, o. Ty, właśnie, może jakimś takim paladynem zostaniemy. Pójdziemy trochę w leczenie, wracamy. To był głupi pomysł. Przed domem mi podjeżdża jakaś ciężarówka, więc jak słychać hałas, to sorry, ale no nic na to nie poradzę. Czasem jakiś typiarze przyjeżdżają. A, szybka magia, o. M4, łatwiej będzie korzystać. Oj, co ty? No, spokojnie, byczku. Zbieramy ten śnieżny jad, bo jak go nie użyjemy na broni, żeby zatruć broń ostrze, to chociaż sobie weźmiemy i sprzedamy go po prostu. I jajco jeszcze. Ja tam coś nie ma czegoś. Może. Ja żelazna była. Ale jajco jeszcze sobie. Elegancko, nie? Dobra, dobra, lecimy dalej. A, tam był ten misio. Zaraz się go załatwi. Z łuczku. Gdzie jest łuk? Tutaj. I myk. W dupsko dostał. No powiedzmy. W udo. Boczek taki kuźwa. Dobra. To biegajmy. Nie wiem, czy z tym toporem, czy z tym. Czy z mieczem dwuręcznym. Dobra, na razie z toporem. Zobaczymy. Może mi się odwidzi. I na pewno ciężką zbroję. Mieliśmy jakieś części? O. Elementy ciężkiej zbroi, bo już chcę nosić i zelewelować ciężką zbroję. Przyda się. Myk. O kuźwa, za dużo wziąłem. Wywalmy jakiś miecz na przykład żelazny. I załatwiamy.
<clears throat> Dobra. Awans dostaliśmy, w sensie level up, ale nie wiem, czy już coś wbijać, jakiś level w coś, czy jeszcze zaczekać. W zasadzie wezmę coś. Awans szybko, myk. No na pewno trzeba w zdrowie dać, potem w kondycję. I teraz tak, czy w przywracaniu już dać? Co zapewnić kosztu magii? No to jest przydatna umiejętność. Ej, daj, poczytać jeszcze. Kowalstwo też by się może przydało coś. Przywracanie 20, kowalstwo 15, broń dwuręczna 20. W co by to władować? Albo w przywracanie, albo w kowalstwo, albo w broń dwuręczną, albo lepiej, retoryka, byczku. Patrzcie, 20 level retoryki. Damy w retorykę, bo ja w tej grze dużo handluję. Sprzedam wszystkie po prostu rupiecie, które nazbieram i będzie kaska, żeby sobie kupić jakąś lepszą brońkę na przykład, nie? Albo zbroję. Na pewno jeszcze będę siedział u tego, jak on się nazywa? U tego typa od drewna. Jak on się nazywa? Nie pamiętam. To jest ten mąż brata, cholera, nie wiem, kuźwa, co ja pierdzielę. W sensie sprokrewniony z Ralofem, jakby co. Ten typiarz od tartaku, drwal. To chłop był, kuźwa, tym, spokrewniony z Ralofem, jakby co, jakoś tam. Jakiś mąż siostry, o, Ralofa. Czy jakoś tak. Także odwiedzimy typa, nazbieramy mu drewna i opierdzielimy mu to i chłop nam da sporo kasy za to, bankowo. Co nie? Zawsze jak grałem w Skyrima, to byłem jakimś tam swego rodzaju skrytobójcą, nie? Jakieś sztylety, jakieś ten łuki czy coś. Nie wiem, czy chcę znowu, czy wojownika. Albo maga w ogóle, coś niestandardowego. Dobra, weźmy sobie kamień złodzieja. <laughs> Kuźwa, miałem być ty, chociaż ty. Nie no, dobra. Miałem być dwuręczny topór, a ostatecznie skończę z łukiem i sztyletem, nie? Elo. I w sumie miałem ciężką zbroję nosić, a skończę z lekką zbroją. Dobra, niech będzie. Whatever, man. Niech będzie tak.
Dawno nie grałem z takim skrytobójcą w Skyrimie się dobrze grał, moim zdaniem. Ale będę takim, wiecie, taki skrytobójca, taki łowca nagród, nie? Że wiecie, że będę się pytał, masz jakieś zlecenie, byczku? A on mówi, ta, weź mi zabij teściową, nie? Ja mówię, dobra, to będzie cię słono kosztowało, ale zabiję tą teściową, co nie? Wiecie, o co chodzi. Albo, a i jeszcze będę taki, wiecie, że ja działam w samotności i zabiję na przykład tych, jak oni się nazywają? Brotherhood? To Dark Brotherhood? Coś takiego. Ci asasyni, nie? Co tam jest Astrid i tam jeszcze ktoś. To ich też załatwimy i powiemy: sorry Astrid, ale ja działam sam, nie mogę przynależeć do żadnej gildii, ale również nie mogę mieć konkurencji. Say goodbye. Także tak. O, to jest.
Pierwszy raz w Rzecznej Puszczy?
Ta, no, dokładnie.
Jeśli szukasz pracy, porozmawiaj z Chodem w Tartaku.
O, Hod! Dokładnie, dzięki, wiesz? Przypomniałaś mi. To jest ta siostra Ralofa, nie? Dobrze pamiętam. I Hod to był jej mąż i on był właśnie w Tartaku pracował. Dawaj.
Czy dobrze widziałem?
Nie chcę z tobą rozmawiać.
Rozmawialiście ze Svenem?
Elo.
Może nie. Może...
Zostaw mnie.
Nieważne, ale na twoim miejscu trzymałbym się od niego z daleka.
Ale czy ty możesz?
Rzeczna Puszcza nie jest taka zła, jak na wioskę lordów.
Ale ja dziękuję bardzo.
Z pewnością nie ma w Skyrim piękniejszego miejsca.
No, dziękuję bardzo. Ja tylko siekierę chciałem. O cholera, za dużo dźwigam. Tu wywalę coś. Dobra, to wywalimy. Na co mi to? Ty, w sumie nie. Dobra, wróć. To wezmę. Strój, kuźwa, byczku. To. I gdzie to jest? I to. No to tyle nie waży. To lipa trochę. Ty, to jedne buty jeszcze wywalimy. Jeszcze? To jeszcze wywalimy jedno. Mało miejsca na dysku, ale w czym problem? Co jest, kuźwa, coś mi wyskoczyło. Dobra, nie chce mi się teraz wymieniać ten rzeczy na dysku, kuźwa. Odinstalowywać, wypieprzać. Jakieś powiadomienie z dupy nagle, że ej, mało miejsca masz na dysku. W dupie to mam, kurde, chłopie. Ogram Skyrima, to odinstaluję i będzie miejsce na dysku, proszę bardzo. Siema, Alvor.
Nie co dzień mamy najlepszą broń i pancerze.
Co masz na sprzedaż, byczku? Nie, żartowałem, to ja ci sprzedam. Masz buty. Cyk. Masz, chłopie, rękawice. Masz to też. Skórę niedźwiedzia sobie przerobimy. Masz to też. O, żelazny hełm, no to masz. To też masz. To też i to też. A co ty masz, byczku, żeby mi sprzedać? Kilof się przyda jak najbardziej, dzięki. <clears throat> Skórzane buty weźmiemy. Karawasze.
Hełmu już nie. Hełm później sobie załatwimy lepszy. Sztylecik jakiś by się przydał. O. Elegancko. Jedną sztabkę stali jakbyś miał. Ty, właśnie. Poczekaj, gościu.
Tak.
<clears throat> Bo ja sobie zaraz od ciebie wezmę, bo przecież za darmo dostanę od ciebie.
Wujek Alfon, witaj.
No, byczku.
Czegokolwiek.
Chcesz wyrządzić komuś krzywdę?
Jeszcze muszę ci sprzedać to.
Czy lepiej się chronić?
I w zasadzie to też sprzedam, bo mam lepsze rzeczy teraz. No i chyba tyle, dobra. Masz jakieś zapasy?
Oczywiście, ale o co chodzi?